Cześć, Merc C klasa W dwieście trzy, silnik dwulitrowa benzyna. Zobaczcie, co ktoś zrobił. Na tej rurze nie ma katalizatora. Ktoś wyciął katalizator na aucie i zamiast katalizatora wspawał takie kolano. Zaznaczam, że to się działo na aucie, bez wyjęcia rury katalizatorowej. To są świeże spawy. A tutaj jest całkiem nowy katalizator. Klient dowiedział się, że nie ma katalizatora na przeglądzie technicznym, jak auto nie przeszło mu przeglądu. I będę wymieniał ten, ten katalizator. Właściwie tą rurę. Samą rurę będę wymieniał na rurę z katalizatorem. Takie rzeczy. Klient nie wiedział, że nie ma katalizatora. Dowiedział się o tym dopiero na przeglądzie technicznym. Takie małe porównanie. Zobaczcie sobie, jaka przerdzewiała flansza. Tego się nie odkręca, to trzeba ciąć. A tutaj mamy piękne kolano, wspawane zamiast katalizatora. Autko oczywiście kopciło. Z wydechu czuć niespalone opary paliwa. I na desce rozdzielczej świecił się czek. Także to wszystko jest ze sobą powiązane. Nie wiadomo, co się stało z katalizatorem. Klient jeździł dosyć długo i nie zwracał na to uwagi. Dopiero podczas przeglądu technicznego dowiedział się coś, co jest pod spodem. Dzięki, na razie.